Ogłosiliśmy przetarg na wieloletnią, trzydziestoletnią dzierżawę terenu przy rewitalizowanych bulwarach w miejscu przy, przy ulicy Kowalskiej z takim założeniem, że podmiot, który wydzierżawiłby od miasta na ten długi okres ten teren, zobowiązany byłby w terminie osiemnastu miesięcy do budowy pawilonu gastronomicznego w kształcie zgodnym z opracowaną przez słupskich architektów koncepcją architektoniczną. No i w tym tygodniu otworzyliśmy ofertę, a właściwie nie otworzyliśmy, bo niestety żadna, żadna oferta formalna nie wpłynęła, chociaż pierwotnie zainteresowanie było, także w najbliższych dniach wspólnie z Urzędem Miejskim, wspólnie z kierownictwem miasta będziemy ustalać, jakie zmiany wprowadzimy w kolejnym przetargu. No i będziemy ogłaszać kolejny przetarg, pew-, zapewne ze, na zmodyfikowanych warunkach. Także pewnie na początku przyszłego roku będziemy ponownie czekać na oferty na tą dzierżawę.